Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z panem profesorem Adamem Karpińskim, polskim filozofem i socjologiem. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani, miło mi.
Mnie również bardzo miło, że możemy porozmawiać. I jest pan autorem wielu publikacji, około 10 książek pan wydał, myślę, że około 200 artykułów naukowych, które zostały wydane. Do takich najważniejszych pozycji książkowych zaliczamy Kryzys kultury współczesnej, wstęp do socjologii krytycznej i dzieło, które właściwie w tej chwili jest wydawane, ogromny słownik terminów socjologicznych, filozoficznych, tak, Świat nazwany, zarys encyklopedyczny. Wynika stąd, że pan nie zwalnia tempa swojej działalności naukowej. Proszę powiedzieć, jakie obszary badawcze aktualnie pana zajmują najbardziej i jaka tematyka wydaje się szczególnie istotna w tych czasach, w których obecnie się znajdujemy.
Proszę panią, jak już kiedyś napisałem w książce swojej, świat znajduje się w kryzysie. W kryzysie myśli, ludzie źle myślą o sobie i wynikiem tego to są i wojny, i różne zagrożenia ekologiczne, i wiele jeszcze innych problemów. Dlatego ostatnio więcej zajmuję się filozofią jako pewną metodą badania współczesnego świata. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. No w każdym razie musimy nauczyć się i zmienić sposób naszego myślenia o świecie.
Mhm. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać szczególnie o filozofii. Jest to trudna dziedzina wiedzy, nie dla wszystkich zrozumiała prawdopodobnie. I ponadto w literaturze przedmiotu można odnaleźć różne sposoby jej definiowania. Spróbujmy w takim razie zastanowić się, jak w ogóle należałoby przygotować się do studiowania filozofii, dlaczego warto ją studiować i do czego ona jest potrzebna współczesnemu człowiekowi.
No przede wszystkim, jeżeli chodzi o współczesną filozofię, to przed rozpoczęciem studiów nad nią trzeba by się odpowiednio do niej przygotować, a przede wszystkim rozpocząć od rozpoznania i <clears throat> uchwycenia treści pojęć filozoficznych nazywanych kategoriami. I druga cała przestrzeń to pewnej metodologii. No i tu oczywiście zaczynam w swoich różnych tekstach, spotkaniach od fraszki Tadeusza Kotarbińskiego o śledziu. Oto jej treść. Do jasnych dążąc głębin, nie mógł trafić w sedno. Śledź pewien, obdarzony naturą wybredną. Dokądkolwiek wędrował, zawsze nadaremno. Tu jasno, ale płytko. Tam głębia, lecz ciemno. Ten wiersz zatytułował Tadeusz Kotarbiński Wesołymi smutkami. Wesołe smutki, czyli był pisany w 1942 roku. Tu proszę sobie wyobrazić i zestawić te dwa fakty, bowiem one są znaczące, że jednak mimo, że zostaliśmy pokonani fizycznie przez faszystowskie Niemcy, to jednak myśl pozostała, w myśli jesteśmy bohaterami. Dalej mówiąc o filozofii, to trzeba zaznaczyć, że wśród trudniejszych nauk umożliwiających poznanie świata jest właśnie filozofia. Dlaczego tak jest? Wynika to stąd, że filozof współkształtuje swój przedmiot badań. Czy warto więc tracić czas i świat poznawać filozoficznie? Oczywiście, że warto, bowiem żadna inna z nauk nie przedstawia świata w całości. Każda z nich ogranicza się do wybranego fragmentu. No, weźmy sobie jako przykład chemię, fizykę czy wiele innych nauk. Co więc trzeba robić? Odpowiadam, trzeba włączyć do studiów, do szkół filozofię po to, aby owe mnóstwo dyscyplin połączyć w całość zwaną wiedza. Temu służy filozofia i jej metoda abstrahowania.
Mhm. Może pan coś więcej na ten temat?
No, abstrahowanie jest to po prostu odrywanie, tak, jednej rzeczy od drugiej i żeby abstrahować, to trzeba ustalić zawsze, co od czego mamy odrywać, a na czym się koncentrować. W filozofii odrywamy przejawy rzeczy, a koncentrujemy się na ich treściach istotowych. Te treści nazywamy atrybutami. To są takie cechy, bez których dana rzecz nie jest tą rzeczą, bo utraciła swoją tożsamość. W myśleniu przechodzimy wtedy od tych części, które mają mniej elementów, do tych, które mają ich więcej. Na przykład porównajmy rower i samochód. Drugi pojazd zawiera daleko więcej części niż pierwszy. Ważne jest więc pytanie, które treści pomijać, A na których skupiać uwagę? Odpowiedź otrzymujemy to z uwagi na cel badań. Jeśli chcemy usprawnić koła wymienionych pojazdów, to ich analiza i synteza wskaże nam na potrzebne narzędzia do naprawy tych samochodów, tych pojazdów. Filozofia pomaga nam więc w tworzeniu narzędzi, metod badawczych, czy na przykład dla spełnienia celu napompowanie kół pojazdów wystarczy sprężarka. A zatem w filozofii metoda abstrahowania jest niezbędna w konstruowaniu treści poznawczych poznawanego świata. I ów wysiłek spotykamy w dziełach filozoficznych. Przyjmijmy, w filozofowaniu stosujemy też <clears throat> odpowiednią teorię prawdy. Czym ona jest? Przyjmijmy, że prawdą jest to zgodność myśli z rzeczą, o której ta myśl myśli. Jeśli myślimy i mówimy, że to jest okno, które tutaj widać, to nasza myśl jest prawdziwa. Jeśli wskazujemy na to, co jest oknem. Ale do tej definicji prawdy dołączamy jeszcze ludzkie osiągnięcia moralne i filogenetyczność. Że na przykład około 1000 roku otwory w ścianach poczęto nazywać oknami, no i tak pozostało. Do wstępnego przygotowania się do studiów nad filozofią trzeba zaliczyć też kategorię jedności. Jest ona zasadą bycia bytu. Odkryli ją jońscy filozofowie, którzy obserwując proces zmian, narodzin, życia i śmierci, ustalają <clears throat> to, co zmienne i to, co jest stałe, niezmienne. I przyjmowali różne elementy jako stałe, niezmienne, pozostające w jedności z tym, co się zmienia. Jednością jest woda u Talesa. Anaksymenes zaś sądził, że jest nią powietrze. Heraklit z kolei, że jest nią ogień. Ta sama woda raz jest ciałem materialnym, a raz jest podstawą konstruowania abstrakcji. Formy myślowej ufundowanej przez ludzki umysł, uwzględniający jednakże materialność wody. Oba elementy, abstrakcyjna idea wody i jej cielesność materialna, przystają do siebie, dlatego że są jednością biologiczno-duchową. A jeżeli tak jest, to nie mogą być podstawą dwóch odrębnych metod ujmowania świata: filozofii materialistycznej lub idealistycznej. Filozofie te utraciły zatem grunt dla swego istnienia. Częścią zmienną jedności jest jej materialność. Częścią stałą jest zaś abstrakcja, obejmująca wszystko, co jest bytem, tym, co jest i istnieje samo z siebie. Abstrakcja jest duchową stroną jedności, ale żeby móc ją poznawczo uchwycić, to jednoczymy ją z konkretem materialnym, na przykład z wodą, ogniem, któremu jako abstrakcji przypisujemy niezmienność. Elementy materialne i idealne, duchowe jedności są poznawczo odkrywane i weryfikowane w praktyce społecznej. A zatem ducha i materii starożytni filozofowie nie rozłączali. Nasze w tym względzie wysiłki nie mają uzasadnienia. W starożytności to, co myślane, duchowe, współistniało, było w jedności z tym, co materialne. Dopiero później od Platona opisywano istnienie dwóch oddzielnych światów. Duchowego idealizm i materialnego materializm. Stanowisko starożytnych filozofów przedstawia współcześnie Karol Marx w jedności towaru. Jest on abstrakcją, wartością wartości wyrażaną w pieniądzu, za którym kryje się wszystko i który pozostaje w jedności z konkretem, wartością użytkową, spełniającą pewne funkcje w życiu człowieka, na przykład buty. Kolejną kategorią, którą należy poznać przed filozoficznym poznawaniem świata, jest klasowość filozofii. Wyznacza ją społeczeństwo, w którym żyjemy. Na przykład w kapitalizmie jest ono organizowane przy pomocy świętości prywatnej własności środków produkcji. Wyznacza ona klasy antagonistyczne, posiadające i nieposiadające. Ta pierwsza realizuje swój interes, to znaczy zachowanie przewagi ekonomicznej, politycznej i ideologicznej nad proletariatem, ograniczonym do odtwarzania wartości swojej siły roboczej. Proletariat w dogodnych dla siebie warunkach koncentruje się na zdobyciu praw własności i gdy to mu się uda, wykorzystuje środki produkcji do budowy nowego ustroju ekonomicznego, politycznego i społecznego i ideologicznego, nazywany socjalizmem bądź komunizmem. A jeśli ktoś myśli, że filozofia jest zbędna, że nie trzeba myśleć o świecie jako o całości, ten traci wolność i świadomość siebie, swojej człowieczeńskości.
Ten jako fach idiota, jest to nazwa profesora Szczepańskiego, jest narzędziem w rękach innych, wraz ze swoją specjalnością. Czyni on części, które dopasowuje do innych części, na przykład do zasad działania banku. Ich procedury wchłaniają go. W tej sytuacji, nie znając całości, na przykład społeczeństwa, jesteśmy nieświadomym punktem w nieskończonej przestrzeni myśli. Nawiasem więc, namawiam więc do studiowania filozofii. Właśnie z tych samych powodów. Studiując i na przykład pracując w banku, warto wiedzieć, czy zajęcie bankiera jest moralne. Kto i kiedy kwalifikował te czynności jako niemoralne. To samo dotyczy na przykład techniki. Kto jest winny zabicia mieszkańców Hiroshimy i Nagasaki w 1945 roku? Czy amerykańscy naukowcy? Czy producenci broni atomowej? Czy prezydent USA Truman, który nakazał użycie tej broni? A co sądzić o tych, którzy pilotowali samoloty z tymi bombami? Bez wskazanych tutaj zasad studiów nad filozofią nie ma odpowiedzi na te pytania. A po co ich szukać? A po to, by w przyszłości błędów przeszłości nie powtarzać. Człowiek wskutek swojej niepełnej wiedzy popełnia błędy. Błądzić jest rzeczą ludzką, ale gdy błędy powtarzamy się, to działanie to jest nieludzkie. Wtedy człowiek traci swoją ideę człowieczeńskości. Dumnie też głosimy, że staliśmy się panami tej ziemi. Tę tezę dominującą w ludzkim myśleniu musimy jednakże odrzucić. Jej miejsce zajmuje zwolna nie panowanie, ale współbycie z dostępną przestrzenią społeczno-przyrodniczą. Nakaz ten znajdujemy m.in. w encyklice Laudato Si Ojca Świętego Franciszka z dnia 24 maja 2015 roku, poświęconej trosce o wspólny dom.
To bardzo, bardzo interesujące. Wymieńmy w takim razie jeszcze raz te wszystkie kategorie, które są niezbędne do przygotowania się do spotkania z filozofią. Czyli byłyby to całość, abstrahowanie, duchowość, rozróżnienie istoty i jej przejawu, celu, analizy, syntezy, prawdy, jedności, praktyki społecznej, człowieczeńskości, klasowości filozofii.
Tak.
One pozwalają odnajdywać filozofię odkrywającą jedność treści biologicznego i duchowego świata człowieka w wyniku duchowego współistnienia człowieka z otaczającym go światem biologicznym i społecznym.
Mhm.
<clears throat> A w takim razie zastanówmy się, czym jest sama filozofia, czy możemy ją scharakteryzować jako wyróżnioną dziedzinę ludzkiej wiedzy i na czym ta filozoficzność konkretnie polega.
No to jest 2000, ponad 2,5 tysiąca lat ludzie zastanawiają się nad filozofią, formułują różne definicje, ale zacznijmy od tego, co było początkiem. A tym początkiem to była filozofia jako umiłowanie mądrości, uznające, że dobro jest dobrem, a zło jest złem. Na tym taka jest treść definicji mądrości. Dobro jest, powtórzę, dobro jest dobrem, a zło jest złem. Jak tę definicję rozumieć? Najpierw znajdujemy akt. Akt to jest zdarzenie takie społeczne, w którym razem z tym zdarzeniem odnajdujemy świadomość tego zdarzenia, jaka w tym zdarzeniu się przejawia. I od którego abstrahując i pomijając cechy przejawowe, docieramy do abstraktu, obejmującego nieskończoną ilość jednostkowych aktów. To znaczy akty jako abstrakcja obejmuje nieskończoną ilość tych konkretnych różnych zdarzeń w życiu społecznym. Druga kategoria, która tu jest używana, to jest miłość. Jest nią dążenie społeczeństwa jednostek ludzkich do dobra. Miłość jest to obdarowywanie kogoś, kochaną osobę, dobrem. I jeżeli ta osoba oddaje to, czyli też obdarowuje nas dobrem, wtedy mamy miłość wzajemną. Jeżeli nie, no to oczywiście bez wzajemności. Filozofia tworzy zasady tego dążenia. Jest spełnianiem się jedności duchowo-cielesnej poprzez właśnie akt woli, ukierunkowanej na dobro, jako cel ludzkiego działania. Dobro będące przedmiotem miłości staje się w procesie doskonalenia. Filozofia poszukuje również prawdy, to jest adekwatności myśli w stosunku do rzeczy, o której dana myśl myśli. Prawda jest więc jednością ontogenetycznego, filogenetycznego rozwoju jednostek ludzkich oraz istoty gatunkowej człowieka. Począwszy od jego stanu pierwotnego, który nazywamy ecce homo, oto człowiek, do chwili obecnej. Prawda odpowiada więc na pytanie, czy staruszka zasługuje na takie wyróżnienie, jak tutaj w tym zanotowanym przykładzie, to znaczy ustąpienia miejsca w zapełnionym tramwaju. A dlaczego pytamy? Bo mit bogini Hestii opowiada o szacunku dla kobiety, opiekunki domostwa.
rodziny. Filozofia zapytuje, bo były w Polsce napisy w tramwajach Nur für Deutsche. Teraz analogiczne w bankach się znajdują, tylko dla VIP. Filozofia poznaje więc istotę <clears throat> bytu, bycia opisywanego przez atrybuty. Istota jest procesem stawania się. Jest ona siłą człowieka, jego indywiduum, decydującą o jego wartości. Kategorie istota i przejaw są podstawowe w filozoficznym oglądzie rzeczy, świata. Istotę stanowią wewnętrzne, atrybutywne, powtarzalne treści rzeczy, zaś przejawem jednostkowym zjawiskiem to, w czym się istota przejawia. Jest to zewnętrzna, zmienna treść rzeczywistości, którą człowiek zmysłowo doświadcza. Pojęcie zjawisko i przejaw są tożsame w filozofii polskiej. Do istoty docieramy abstrahując. To jest taki wysiłek umysłowy, w którym odrywamy treści przejawowe, a koncentrujemy się na istocie rzeczy. Wyniki abstrahowania stanowią wiedzę. To jest ludzki świat mentalny, który przystaje do świata obiektywnego, istniejącego niezależnie od ludzkiego chcenia. A zatem istota jest poznawalna, chociaż nie może być ostatecznie poznana, bo jest procesem współistniejącego stawania się opisywanego przez historyzm. To ujęcie jest przeciwstawne tezom Emanuela Kanta z Królewca. Dla niego istotą Ding an sich jest, dla niego istota Ding an sich jest niepowtarzalna, niepoznawalna. Filozofia jest też umiejętnością poprawnego myślenia. Jest nauką przestrzegającą zasad logiki, stosowanych w szukaniu przyczyn istnienia rzeczy oraz odpowiedzi na pytanie, dlaczego. Filozofia jest uprawianą sztuką. Ten jest mądry, kto umie sprawiać mądrość, aby duch z posiadanych treści umiał tworzyć syntezy takie, jakich dotąd nie było. Każdy człowiek jest z natury filozofem. Ale natura nie jest umiejętnością. Każdy z nas ma oczy, ale nie każdy umie patrzeć. Nie wszyscy szczycą się zdolnością do wytwarzania rzeczy. Trzeba umieć tworzyć zasady kulturowe, duchowe i wykorzystywać je w praktyczne schematy w sytuacjach społecznych. Natura jest surowcem.
który po wydobyciu trzeba dopiero odpowiednio urobić. Dla Mickiewicza filozofia jest więc wyrobem, ale aby ów wyrób był ukształtowany, trzeba znać cele, dla których się to robi, co się robi i czy odnaleźć można dla nich właściwe miejsce w obrazie całości świata, w którym żyjemy. Należy też odnaleźć pożyteczną skrzynkę narzędzi metodologicznych, niezbędnym do wytworzenia i osiągania celu działania. Ponadto z doświadczenia wiemy, że w wysiłku tym niezbędna jest pomoc mistrza. Jest on wzorem, osobą wskazującą drogę w kształceniu danych nam przez naturę predyspozycji. Ale drogowskazy po drogach nie chodzą. Mądrość nie jest dana nam raz na zawsze, wraz z urodzeniem. Dopiero wędrując przez życie uczymy się ją tworzyć. Poznając dzieła filozofów i to, jak oni mądrość uprawiają, nie naśladujemy ich. Naśladowanie jest bowiem dziecięcą formą uczenia się. W nim ograniczamy swoją mądrość do tego, co już jest znane, co już inni wynaleźli i dali nam do przyjęcia. Przeciwnie, w filozofii filozoficznej praktyce społecznej powinniśmy innowacyjnie szukać nowych swoich sposobów bycia mądrym i to w swoim, a nie obcym życiu. Łatwo jest podpowiadać innym, trudniej jest owe innych podpowiedzi wdrażać samemu. Porad dla innych mamy dużo, a ile ich mamy dla siebie i czy umiemy je urzeczywistniać we własnym życiu?
Mhm. Pytanie moje kolejne do pana jest takie. Jakie były początki samego pojęcia filozofia? Komu zawdzięczamy w ogóle tę nazwę?
No, proszę panią, jesteśmy wychowani w kulturze europejskiej, zachodniej, a przyjmuje się, że w tej kulturze początkiem filozofii są rozważania, myślenie greckie, które pojawiło się około VI-V wieku przed naszą erą i od razu w takich dwóch postaciach, to jest Homera i Hezjoda. I oznacza ciekawość wzbogacającą wiedzę, pomagającą żyć. Szkoda, że zachwyceni Homera opisem rycerskich wyczynów, herosów, pomijamy Hezjoda sentencję pracę w książki I nie, a ta sentencja brzmi: a gdy oko twoje się ku bogactwu obraca, ja ci radzę praca, praca, praca. Drugie ujęcie filozofii pozostawił nam Pitagoras. Na pytanie Leona Tyrana Fliuntu, kto to są filozofowie, odrzekł: życie jest podobne do święta ludowego. Jedni idą na nie po to, aby wziąć udział w igrzyskach, inni by handlować, a jeszcze inni, i to najlepsi, jako widzowie. Podobnie jest w życiu. Jedni są niewolnikami sławy, inni władzy, inni zaś filozofami i szukają prawdy. Ci są najszlachetniejsi, nie szukają poklasku ani zysku, lecz przybyli, by zobaczyć i przyjrzeć się temu, co i w jaki sposób się tam odbywa. Za nic mają sławę, pieniądze, a tylko dociekają istoty rzeczy. Ci kochają mądrość, są więc filozofami. Są to jednakże wyjaśnienia i tłumaczenia filozofii etymologiczne. Definicje tej filozofii obrazują, kto i kiedy to pojęcie wstawił, wniósł do kultury ludzkiej. <clears throat> Dlatego, no oczywiście od tych czasów, to jest ponad 2000 lat, filozofię różnie definiowano i dlatego proponuję tutaj definicję współczesną, że jest to historycznie zmienna całość tam istotowej wiedzy o otaczającym człowieka świecie i jego samego, to co nazywamy ontologią, o sposobach poznawania tego świata i o możliwościach jego przekształcania, rozważania różnych sytuacji, które człowiek stwarza, współtworzy, a to nazywamy antropologią filozoficzną.
Bardzo serdecznie dziękuję za przybliżenie nam tej fascynującej dziedziny wiedzy. W tym momencie nasuwa się spontanicznie pytanie o funkcje, jakie powinna pełnić współczesna filozofia i czego możemy od niej oczekiwać, ale o tym porozmawiamy podczas kolejnego spotkania, na które bardzo serdecznie zapraszam. Bardzo panu serdecznie dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję. Cieszę się, że mogłem cokolwiek o filozofii powiedzieć.
Zapraszamy serdecznie do następnego.
Dziękuję.